Widzew Łódź w tym sezonie to jeden wielki plac budowy, gdzie nie wszystko idzie, jak życzyłby sobie architekt i sponsor tegoż, jak na polski futbol, potężnego przedsięwzięcia. W klubie co nuż dochodzi do dramatów i dużych zmian, a kibice i media wręcz nie nadążają z przemianami, które trzęsą samymi fundamentami serca Łodzi. Ostatnim takim trzęsieniem była zamiana Patryka Czubaka na Igora Jovićevicia. Wydaje się, że los młodego trenera był przesądzony już od jakiegoś czasu, a Robert Dobrzycki obrał kurs na taki manewr jeszcze przed rozpoczęciem pracy w klubie Piotra Burlikowskiego i Dariusza Adamczuka. Niedawno Zbigniew Boniek publicznie zakomunikował, że w Widzewie potrzeba ludzi, którzy będą podejmować te odpowiednie decyzje. Jednoznacznie sugerując, że ci dotychczasowi po prostu mylą się w swoich wyborach zbyt często. W klubie dyrektorem sportowym jest Mindaugas Nikoličius, ale od 2 tygodni przy Piłsudskiego pracują również dyrektor do spraw pionu sportowego Piotr Burlikowski i pełnomocnik zarządu do spraw sportu Dariusz Adamczuk, dobrze znany z Pogoni Szczecin. W wersji oficjalnej to tych dwóch panów uznało, że Patryka Czubaka trzeba wymienić na kogoś bardziej doświadczonego. Jednak wydaje się, że Dobrzycki już dużo wcześniej miał takie zamiary, ale chciał jednak poczekać na posiłki przed podjęciem decyzji, kto będzie następcą. W końcu, jak zasugerował Boniek, Rydz i Nikoličius nie gwarantują odpowiednich wyborów. Ale czy tak szeroki wachlarz współpracowników i doradców właściciela jest potrzebny? W tej chwili jest dużo osób wokół, a czas pokaże, czy właściciel taki pion sportowy chce budować. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijać i czy w przyszłości Robert Dobrzycki dokona jego zredukowania. Wiadomo, burza mózgów to fajna rzecz, ale każdy ma różne pomysły. Innych piłkarzy lubi i na inne kierunki transferowe się decyduje. Początek, czyli duży ruch na ławce trenerskiej, to sprzątanie po błędnej decyzji o zatrudnieniu Czubaka. Los Czubaka był przesądzony na samym początku, czyli po wielkim greckim weselu. Życie pokazało, że właśnie tak było. Pamiętajmy, że ostatni mecz przed zwolnieniem Widzew wygrał w Niecieczy 4-2. I było to naprawdę dobre spotkanie w wykonaniu RTS. To pokazuje, że to wszystko było zaplanowane. Wyraźnie więc widać, że Dobrzycki miał już w planach zwolnienie trenera jeszcze przed rozpoczęciem pracy Burlikowskiego i Adamczuka. Obaj po prostu otworzyli notesy i zaczęli szukać specjalisty. Adamczuk przyszedł do klubu z nowym pomysłem. Podkreślał na konferencji, że to był jego plan. Zatrudniono Igora Jovićevicia, a zimą zapewne dojdzie do kolejnych transferów, przede wszystkim w linii defensywnej.
Ciekawi pytanie, czy jest to koniec zmian w pionie sportowym. Wszak ci, co Boniek twierdzi, że podejmują błędne decyzje, dalej tam pracują. Choć nie wiadomo, kto i jak przeforsował przyznanie Czubakowi czteroletniego kontraktu i kto zadecydował o jego promocji na głównego trenera, to jedno jest pewne. Były to fatalne decyzje, za które ktoś musi ponieść odpowiedzialność. Będziemy z ciekawością przyglądać się losom prezesa Michała Rydza i dyrektora sportowego Mindaugasa Nikoliciusa. Bardzo jest jednak prawdopodobne, że Robert Dobrzycki już zadecydował także i w tej kwestii, a realizacja planu potrzebuje jedynie czasu. Na temat kolejnych możliwych zmian wiele zostało powiedziane w jednym z ostatnich programów Meczyków, które odbyło się w zacnym gronie. Zbigniew Boniek twierdzi, że obecnie dyrektorem sportowym numer 1 w Widzewie jest Dariusz Adamczuk. Janusz Basałaj dodał: kilka nazwisk możemy skreślić już teraz. Naprawdę. Wkrótce w Widzewie ich nie będzie, ale nie będę typował. Mówił w programie Pogadajmy o piłce. Łukasz Wiśniowski dodał: wydaje mi się, że Mindaugas Nikoličius jest tym człowiekiem, do którego najbliżej mamy, by nazwać go Dead Man Walking. Jeśli komuś zimą podziękują za współpracę, to może być właśnie dyrektor sportowy, przewiduje Wiśniowski. Niko miał władzę niesamowitą, ale dziś już tej władzy nie ma. Uciekła mu. Zobaczymy, jakie jest jego ego i czy zgodzi się na to, by być pod kimś, wtrącił Zbigniew Boniek. Dla mnie na dziś dyrektorem sportowym numer 1 jest Dariusz Adamczuk, dodaje legenda polskiej piłki. Należy pamiętać, że nie od dziś krążą opowieści o dobrych stosunkach Dobrzyckiego z Bońkiem, a więc słowa byłego prezesa PZPN należy traktować poważnie. Wracając do Jovićevicia w wygranym starciu z Radomiakiem Radom, widać było, że jego drużyna miała chęć do gry. Ten trener ma ogień w oczach, ale zobaczymy, na ile wystarczy paliwa. Przyszedł, powiedział, że chce sukcesów, że Widzew ma coś w końcu wsadzić do gabloty. To kolejna deklaracja nowego trenera. Inni w Ekstraklasie też się w pierwszych tygodniach zaklinali, co oni to nie osiągną. Na przykład Edward Iordanescu, któremu średnio wychodzi realizacja tych planów. Jak podają media, Jovićević ma zarabiać w Widzewie około 1 000 000 euro rocznie, tym samym stając się najlepiej zarabiającym trenerem w Ekstraklasie. Potwierdził to Tomasz Włodarczyk w programie Porozmawiajmy o piłce, mówiąc: Robert Dobrzycki ma ogromne ambicje i chce inwestować gigantyczne pieniądze w skali Ekstraklasy. Dzisiaj Widzew ma najdroższego piłkarza i najdroższego trenera. Jego pensja, łącznie ze sztabem, z którym przyszedł, to są potężne pieniądze, powiedział.
Igor Jovićević w saudyjskim Al-Raed miał zarabiać 2 miliony euro plus premię. Na Ukrainie chorwacki trener Widzewa inkasował ponoć w Dnipro 650 tysięcy rocznie, a w Szachtarze Donieck dwa razy tyle. Nie trudno wywnioskować, że w Widzewie jego pensja z pewnością nie jest na niższym poziomie niż milion euro. Z innych wiadomości, jak się dowiadujemy, Widzew może stracić jednego ze swoich młodych, obiecujących zawodników. 21-letni prawy obrońca Marcel Krajewski, który latem ubiegłego roku przeszedł z Legii Warszawa, jest objęty klauzulą wykupu przysługującą stołecznemu klubowi. Opcja ta pozwala Legii na powrót zawodnika za kwotę rzędu 1,5 miliona euro. Krajewski podpisał z Widzewem umowę obowiązującą do czerwca 2027 roku, jednak zapis w kontrakcie umożliwia Legii Warszawa ponowne sprowadzenie gracza za powyższą sumę. W obecnym sezonie Krajewski jest w wyśmienitej formie. W sumie rozegrał 11 spotkań, notując 881 minut na boisku i zaliczając jedną asystę. Natomiast w październiku młody defensor rozegrał dwa mecze w reprezentacji Polski do lat 21, a w efektownym zwycięstwie nad Szwecją wpisał się na listę strzelców. Decyzja Legii co do aktywacji klauzuli nie została jeszcze podjęta, ale dynamiczny rozwój Krajewskiego może spowodować, że suma 1,5 miliona euro stałaby się atrakcyjną ceną za młodego reprezentanta Polski.